tych decyzji Polska było niemożliwe. Pol de Polska eksportuje i importuje towary. Wie pan, ile, ile VAT-u z Polski zostaje w Polsce przy przepływie tych towarów? 17%. 17% w Polsce to prosty rachunek 83% poza Polską. Jak pan myśli, gdzie? Na Litwie? Na Słowacji? Nie. W Niemczech. A Ta decyzja, Bardzo... ma, decyzja o mm -hmm. tym, że zaniechamy mm -hmm. budowy CPK... Mówiąc wprost, jest bardzo ważną i pozytywną decyzją dla Niemiec. Nie, po pierwsze, trzeba rozwijać dalej porty regionalne i ich funkcjonowanie też musi być brane pod uwagę. Po drugie, dlaczego przez lata nie zmodernizowano i nie połączono ściślej Okęcia z Modlinem, wybudowano radą, który jest kompletnie dzisiaj niewykorzystany. Przyjdzie nowy minister rozwoju i funduszy bo to jest w Funduszach i Rozwoju Regionalnym CPK, znaczy ten SOS, System Organizacyjny Administracji, którą zastaniemy, jest, jest dziwny. Przeprowadzi audyt, po, przedstawi wnioski. Ja mówię o odczuciach, którymi, Hasse, się, który, którymi się spotykałem. niemiecki analityk Dawid Hasse mówi, mówi tak. CPK może zostać największym lotniskiem Europy Środkowo-Wschodniej. Dotychczas rolę te pełniły lotniska niemieckie, takie jak Berlin. I naprawdę... To, taki projekt byłby bardzo potrzebny w Niemczech, mówi szef niemieckiego Stowarzyszenia Portów to... Lotniczych Ralf. Bizer. Znajdziemy w opinie, jakbyśmy poszukali będące i za, Ale i ja mam, przeciw, z... wszystko, to jest kabaret. Jest to jest bardziej kabaret. A jak był poprzednio ministrem, to też był Pan tymczasowym ministrem. Jest pewna różnica pomiędzy byciem 4 lata, a 2 tygodnie. W, Pańskie w, w dokonania w są powszechnie znane jako ministra emeryci do dzisiaj, Nie, nie, nie Właśnie nie są wszystkie znane i dlatego przegraliśmy Pani, wybory w 2015